Dzień dobry Państwu, tu Podatkowa Międzymiastowa CRIDO. Jeżeli w moim miejscu spodziewali się Państwo Anny Strzeleckiej, bardzo przepraszam, Kraków ma kłopoty z łączami, w związku z tym dziś Podatkowa Międzymiastowa na linii Koniecpol-Łódź. Z tej strony Alicja Sarna, dyrektorka do spraw kluczowych sporów podatkowych w CRIDO i ze mną jest.
Konrad Dura. <laughs> Tak, Konrad Dura, menadżer w zespole vatowskim w CRIDO.
Dziś spotykamy się z Państwem w związku z wydanym niedawno przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyrokiem w sprawie dotyczącej, kolokwialnie mówiąc, paragonów czy faktur wystawianych przez pracowników, faktur wystawianych za plecami pracodawcy przez pracowników. Możemy to chyba w ten sposób powiedzieć. Konrad, gdybyś zechciał przybliżyć, o co chodziło w tym wyroku, chociaż pewnie większość z Państwa już o nim słyszała.
Tak, wydawać by się mogło, że ten wyrok nie jest niczym nowym, że w temacie należytej staranności zapadło ich już dziesiątki, ale nie do końca się z tym zgadzam. On jednak wnosi trochę taki powiew świeżości, bo, bo pokazuje, że
Tak, ten wyrok jest jednak inny.
dokładnie, on, on jednak pokazuje, że mamy tutaj do czynienia z takim przebłyskiem geniuszu, można powiedzieć, po stronie T S U E, bo pokazuje, że nie zawsze ten nasz pracodawca, nie zawsze ta, ten podatnik będzie odpowiadał za takie puste faktury, które gdzieś tam się pojawiają za jego plecami. I chyba to jest klucz tego wyroku. Tutaj T S U E wydawać by się mogło poszedł dużo, dużo dalej niż zwykle, odstąpił trochę od takiego ostrożnego podejścia i chwała mu za to, nie ukrywam. <laughs>
Przy, przypominając, sprawa dotyczyła sytuacji, w której, tak jak powiedziałeś, pracownik za plecami swojego pracodawcy wystawiał faktury, na których jako sprzedawca wskazany był ten pracodawca. Czyli w teorii wydawać by się mogło, że obowiązek wykaza- zapłaty tego podatku wykazanego w fakturze, która to faktura była pusta, to znaczy nie dokumentowała żadnej dostawy towaru czy usługi, że to ten pracodawca, czyli ten nasz podatnik, przedsiębiorca, powinien ten V A T zapłacić, a Trybunał powiedział jednak nie.
Tak, tak. Powinien zapłacić V A T. Tak, tu mieliśmy... Nie. Tak, tutaj mieliśmy taką sytuację, że pracownikiem był kierownik stacji, kierowniczka stacji benzynowej, która zbierała paragony.
I później, żeby ukryć ten fakt pustej faktury, przypisywała te paragony do wystawionych przez siebie faktur. Faktur, które były oparte o inny wzorzec, nie były to faktury typowe wystawiane przez tego przedsiębiorcę, nie były wystawiane przez system księgowy, tylko były wystawiane w jakimś Excelu. I te faktury były też głęboko schowane przed właścicielem tej stacji benzynowej, bo były w jakimś specjalnym folderze, do którego dostępu nikt nie miał. No i oczywiście te faktury zawierały dane tego przedsiębiorcy, tak, tego, tego pracodawcy.
Właśnie.
Pracodawca o tym nie wiedział. Co ciekawe, on się dowiedział o tym fakcie dopiero w trakcie czynności sprawdzających prowadzonych u jednego z jego kontrahentów. Nagle się okazało, że są jakieś faktury, faktury, których on na oczy nie widział, o których on nie wiedział, które w ogóle nie pasują do przyjętego wzorca faktury w jego firmie, no a które były wystawione ewidentnie z jego danymi. No i
I w związku z tym organy podatkowe powiedziały płacz i płać. Ten podatek wykazany w tej fakturze się należy, prawda?
dokładnie, dokładnie. No w końcu jesteś pracodawcą, tak? Powinieneś wiedzieć wszystko o swoich pracownikach, więc z automatu to jest twoja odpowiedzialność. Na szczęście,
No i właśnie i, tak, i, i takiemu myśleniu T S U E powiedział hola, tak? Nie.
tak, tak. Tutaj trzeba też przyznać, że nasz N S A wykazał się czujnością i w ogóle wpadł na pomysł, żeby zadać takie pytanie prejudycjalne, tak? Bo do tej pory jakby w naszym orzecznictwie sądów administracyjnych też wcale jakoś nikt nie zwracał na to uwagi i było takie automatyczne powiązanie. Pracownik jest zatrudniony w danej firmie, firma odpowiada, firma płaci.
Pracodawca, pracodawca odpowiada. Tu rzeczywiście duży ukłon w stronę naszej koleżanki doradcy czyni podatkowej, e, która skłoniła N S A do tego, żeby, żeby takie pytanie zadał. Bardzo się cieszę, że ono, że ono do T S U E trafiło i, i ja z mojej perspektywy osoby zajmującej się proces postępowaniami, no ten wyrok przyjęłam z ogromnym entuzjazmem.
Ja też, ja też, chociaż powiem ci, że to nie jest wyrok, który będzie łatwo zastosować, bo T S U E odwołał się do należytej staranności, do dobrej wiary.
Dlaczego?
No i teraz powiedz mi, Alicja, czy taki przedsiębiorca na tej stacji benzynowej to on dochował należytej staranności, czy nie? W ogóle jak to zweryfikować? Bo, bo ja mam wrażenie, że posługujemy się ogólnym terminem.
Znaczy, od, od, odpowiem ci jak, odpowiem ci jak każdy rasowy prawnik. To zależy.
<laughs> Właśnie, właśnie.
Oboje dobrze wiemy, że kwestia wykazania dochowania należytej staranności no jest jedną z najtrudniejszych, z jaką mierzymy się przy, przy, przy sporach dotyczących, najkrócej mówiąc, os-, oszustw, tak, wyłudzeń vatowskich mówiąc, nazywając je w pewnym skrócie, dlatego że organy podatkowe mają taką tendencję do oczekiwania do oczekiwania od podatników, że będą wywiadowniami gospodarczymi, że będą no, wiedzieli wszystko o, o swoich kontrahentach. Ja anegdotycznie powiem, że jedną ze spraw, którą wygrałam i z której jestem bardzo dumna, to właśnie Wojewódzki Sąd Administracyjny we Wrocławiu bardzo stanowczo zareagował na tezę organu podatkowego, który powiedział, że podatnikowi jest łatwiej zweryfikować swojego kontrahenta, bo współpracuje z nim na co dzień, niż organowi podatkowemu. No, powiedzmy sobie, że taki tok myślenia to jest o dwa mosty za daleko, a nie tylko o jeden.
Hmm. Zdecydowanie, biorąc pod uwagę jakby szereg narzędzi, które stoją za plecami Ministerstwa Finansów, mechanizmów weryfikacji, powiedzmy nawet w pewnym stopniu przymusu.
Aspektów sirów i dokładnie, dokładnie tak. Ale, ale kiedy wspomniałeś o należytej staranności, e, która no rzeczywiście to, to, to jest ta rzecz, która jest e, niezwykle istotna, to co o należytej staranności powiedział T S U E? Jak ty, jak ty to czytasz, co zostało powiedziane w wyroku?
No przede wszystkim T S U E skupił się na tym, w jaki sposób działa nasz przedsiębiorca, tak? Czyli nasz T S U E wymaga od tego przedsiębiorcy, aby on zapewnił takie minimalne, rozsądnie wymagane mechanizmy nadzoru nad tym pracownikiem. T S U E nie powiedział podatniku zamontuj kamerę w każdym pomieszczeniu, podatniku zamontuj pluskwę pod siedzeniem swojego pracownika pod fotelem, bo w inny sposób nie będziesz w stanie go nadzorować. Nie, T S U E powiedział, musisz wdrożyć takie procedury, takie narzędzia, zasady funkcjonowania w firmie, abyś był w stanie jakby nadzorować na bieżąco poczynania tego pracownika. Przy czym właśnie nie mowa, nie jest tutaj mowa o tym, że jakby każdy krok, każdy gest i, i, i czynność tego pracownika ma być weryfikowana, e, tylko żebyś ty, podatniku, miał możliwość sprawdzić, czy on działa e, zgodnie z wewnętrznymi wytycznymi. Jeżeli działa zgodnie z tymi wytycznymi, albo może inaczej, jeżeli ty zadbałeś o to, żeby on działał, bo wiadomo, że czarnowca się zawsze może zdarzyć, no to jesteś chroniony, mówiąc krótko.
Wydaje mi się, że tutaj to, co będzie istotne i to jest pewnie rola nas, podmiotów zewnętrznych, które mają trochę bardziej obiektywny ogląd na to, plus też znamy praktykę sądów i organów podatkowych. Bardzo istotne będzie dostosowanie tej należytej staranności do branży. No bo zakładam, że w branży sprzedaży iPhone'ów o której wiemy, że kiedyś była narażona bardzo na, na, na wyłudzenia, ta należyta staranność będzie czym innym niż w branży sprzedaży lodów, tak, że jakby nie, czyli, czyli nie masz takiej obiektywnej należytej staranności, tylko to będzie taka należyta staranność, jak rozumiem, adekwatna do rynku, na którym działasz trochę, tak?
Dokładnie. Czy paliwa. Adekwatna do rynku, na którym działasz, adekwatna do twoich własnych struktur organizacyjnych, uwzględniająca chociażby fakt, w jaki sposób następuje obieg dokumentów w firmie. To wszystko jakby jest ze sobą powiązane, przenika się wzajemnie i decydując się na stosowanie jakiejś takiej ujednoliconej, schematycznej, nieprzemyślanej procedury, to możemy wpakować się na minę.
Znaczy, kiwam tutaj głową, dlatego że ja zawsze wychodzę z założenia, że procedura niedostosowana jest gorsza niż brak procedury. Gorszy jest tylko posiadanie procedury i jej niestosowanie. <laughs> Natomiast lepiej procedury nie mieć, niż mieć ją nieadekwatną, bo wtedy ona cię przed niczym nie chroni, prawda? Ani przed odpowiedzialnością karną, skarbową.
A żyjemy w tym błędnym przekonaniu, że jest okej.
Słucham?
A żyjemy w tym przekonaniu, że mamy procedurę, nie, nie stosujemy, ale to wystarczy.
Tak, a tak, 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 tak. A tak naprawdę siedzimy, a tak naprawdę jesteśmy na minie, tak?
To jest, to jest błąd.
Bo, bo nie mamy, mamy procedurę, która jest wyłącznie na papierze, a która ani nie chroni nas przed konsekwencjami w zakresie V A T u, ani nie chroni nas przed konsekwencjami karnymi skarbowymi. Jakby dobra procedura ma te dwa, dwa czynniki musi brać pod uwagę, prawda? Czyli chronić nas od strony V A T-owskiej, poprawności rozliczenia, ale chronić nas, nas też przed ewentualnymi zarzutami, gdyby do uchybienia doszło.
Dokładnie.
To chronić nas przed zarzutami karnymi skarbowymi, prawda?
Zgadzam się z tobą i, i właśnie po to wprowadzamy te procedury K K S-owskie, w których określamy zakres obowiązków, kompetencje poszczególnych pracowników, ale też osoby odpowiedzialne za nadzór. Tak? Bez tego my nie jesteśmy w stanie faktycznie ograniczyć tej odpowiedzialności osobistej, tej odpowiedzialności karno-skarbowej, ale nie będziemy też w stanie bez tego zastosować się, do, czy tam wykorzystać tego wyroku T S U E, który teraz zapadł, bo sąd wprost tam powiedział, że tylko w sytuacji, kiedy my jesteśmy w stanie zidentyfikować w cudzysłowie winnego, tak, czyli tą osobę, która dopuściła się jakby tego przestępstwa, tak, wystawiania tej pustej faktury, to tylko wtedy będziemy w stanie jakby zdjąć tą odpowiedzialność z pracodawcy.
Okej.
Jak mamy to zrobić, jeżeli my nie wiemy, kto za co jest odpowiedzialny, tak? Kto faktycznie wystawił tą fakturę, kto powinien ją sprawdzić, a czy sprawdził, czy nie sprawdził. To wszystko się nam układa w takie ładne puzelki, które do siebie pasują. I teraz już widzimy, na, chociażby na tym przykładzie już widzimy, że ta procedura musi być dostosowana do realiów danej firmy.
Okej, czyli, czyli ten wyrok, jak rozumiem, możemy wykorzystać w kilku aspektach. Pierwsza płaszczyzna to jest, jeżeli już mamy spór, który tego dotyczy, to po prostu wykorzystać go w bieżącym sporze.
Dokładnie.
Zaczynam od sporów, bo ja jestem ze litigation, więc one są bliższe mojemu sercu. Dwa, jeżeli przegraliśmy taką sprawę, to czekamy na publikację wyroku i w odpowiednim terminie miesięcznym Państwu od razu obiecujemy, będziemy przypominać, że ten termin, że ten termin się zbliża. W odpowiednim trybie wznowienia postępowania podatkowego lub wznowienia postępowania sądowo-administracyjnego wzruszyć niekorzystne dla siebie, niekorzystne dla siebie rozstrzygnięcie. Ale trzecia płaszczyzna dla tych, którzy sporu nie mają, ale cenią sobie poczucie bezpieczeństwa, to jest popatrzenie na wytyczne wynikające z tego wyroku i zweryfikowanie swoich procedur wewnętrznych, czy one są odpowiednie. A jeżeli mamy tę procedurę taką nadmiernie szczegółową,
Dokładnie. Och, to też jest odwieczne pytanie.
to też źle?
Co my musimy zrobić?
<laughs>
Co my musimy zrobić, żebyśmy tą należytą staranność wykazali, żebyśmy faktycznie działali w dobrej wierze? No, zależy jak na to spojrzeć, bo gdybyśmy patrzyli przez, przez pryzmat, czy tam oczami Ministerstwa Finansów, to pewnie musielibyśmy się stosować do metodyki, którą jakby uchwalili kilka lat temu i, i zalecają do wdrożenia <laughs> przez urzędy skarbowe, tak?
Nie.
Ale to, to, to jest niemożliwe.
Nie, to znaczy spuśćmy zasłonę milczenia na metodykę, która ym, jako podejrzany ym, traktuje podmiot, który ma minimalny, minimalny, legalny, dozwolony prawem kapitał zakładowy, tak? Więc spuśćmy zasłonę milczenia na metodykę. <laughs>
No ale musimy też o niej pamiętać, tak? Ale są tam pewne elementy, tak, są tam pewne elementy, które się przydadzą, tak?
Musimy oczywiście, no mamy ją z tyłu głowy.
Natomiast to, co powiedziałaś, metodyka jest, musimy wiedzieć, że stosują ją organy podatkowe czasami lepiej, czasami gorzej, ale na szczęście znów Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej daje nam przykład takiego głosu rozsądku i mówi tak, okej, mogą być różne wytyczne, mogą być różne procedury, mogą być jakieś metodyki przygotowywane przez naszych rządzących, ale one muszą mieć, tak mówiąc kolokwialnie, ręce i nogi. One muszą być dostosowane do możliwości tego przedsiębiorcy. One nie mogą być nadmiernie obciążające. I tutaj w innym wyroku, który zapadł dwa tygodnie temu, sprawa dotyczyła sporu z skarbówką węgierską.
Mhm.
T S U E powiedział, okej, Fajnie, że macie takie rygorystyczne wymogi, ale spójrzmy prawdzie w oczy, one nie są do spełnienia przez normalnie działający podmiot, bo pamiętajcie, że ten podmiot musi prowadzić działalność gospodarczą, a nie tylko skupiać się na szpiegowaniu swoich kontrahentów.
Konrad, w sprawie tej, o której wspomniałam wcześniej, ja miałam taką sytuację, że mój, kon-, mój, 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 mój klient w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach pojechał do swojego kontrahenta. Spotkał się z nim na miejscu, sprawdził infrastrukturę, chociaż jak dobrze wiemy, zgodnie z wyrokiem z Techcem wcale nie musiał. W tym jednym przypadku nie pojechał. W tym jednym przypadku nie dołożył należytej staranności, w tych pozostałych przypadkach pozorował dołożenie należytej staranności. Stanęłam zatem przed sądem i zapytałam, to przepraszam, gdzie jest należyta staranność, bo ja mogę albo pojechać, albo nie pojechać. Nie mam trzeciego wyjścia. No i tu rzeczywiście sąd też bardzo, tak bardzo, bardzo ostro rozprawił się z organami podatkowymi. To był właśnie też ten, ten sam lub jeden z dwóch, bo one dotyczyły różnych okresów, ale dla tego samego podatnika wyroków, gdzie sąd powiedział, nie jesteś wywiadownią, prawda? Czyli, czyli, czyli konkluzja, jeśli próbować podsumować to, co wynika z tego wyroku, to popraw mnie, ale po pierwsze zweryfikować swoją wewnętrzną procedurę, a jeżeli jej jeszcze nie mamy, to wdrożyć ją jak najszybciej, dopilnować, żeby ta procedura była adekwatna do działalności branży, ale też sposobu działania konkretnego podatnika, bo jeżeli ona będzie zupełnie inna niż jego pozostałe procedury, to pewnie organy też będą mówiły, że ona jest dla pozoru.
Tak. Mhm.
Sprawdzić, czy ta procedura uwzględnia wytyczne wynikające z metodyki, z zastrzeżeniem, że nie może to być odzwierciedlenie, trudne słowo, metodyki, no bo ona jest jednak nadmiernie rygorystyczna. I co jakiś czas sprawdzać, czy nie pojawiły się nowe wyroki, na przykład polskich sądów administracyjnych, które będą powodowały, że tę procedurę trzeba zweryfikować, tak, że ona powinna być w jakiś sposób uaktualniona, plus to, co jest konieczne, bo o, o tym kroku nie możemy zapomnieć, procedurę nie tylko wdrożyć, ale stosować, to znaczy przeszkolić pracowników i wymagać jej stosowania.
Mhm.
Czy o czymś zapomniałam?
Nie, wydaje mi się, że ładnie to wszystko zgrabnie ujęłaś. Idealnym przykładem na konieczność aktualizowania tych procedur jest właśnie ten wyrok w sprawie, w cudzysłowie, pracowniczej, tak? Bo wcześniej sądy nie podkreślały nadmiernie tej, tej, tego aspektu, że ten nadzór nad pracownikiem musi być wdrożony i jednocześnie musi być, powiedzmy, zrównoważony, tak? Do tej pory z automatu przypisywano winę przedsiębiorcy i procedury z tych, z którymi ja się spotykałem, rzadko kiedy do tego się odwoływały. Tak? Oczywiście, jeżeli ktoś był na tyle przezorny i miał procedurę K K S i procedurę należytej staranności, to one wzajemnie się gdzieś pokrywały i zabezpieczały ten obszar, ale nie każdy ją ma, nie każdy zadbał o procedurę K K S, no bo po co? Więc spójrzmy na to, co mamy wdrożone.
No tak, a, a, a jednak warto ją mieć. A jednak warto ją mieć, bo, bo, bo oboje dobrze widzimy, że spory podatkowe bardzo często jakby mają swój dalszy ciąg w postaci właśnie postępowań karnych, skarbowych, wszczynanych już nie tylko, żeby zawiesić bieg terminu przedawnienia, ale po to, żeby wzbogacić skarb państwa o grzywny e, orzeczone lub najlepiej jeszcze dobrowolne poddanie się odpowiedzialności, to już wtedy Skarb Państwa jest najbardziej zadowolony, prawda?
Ja powiem tylko jeszcze jedno, bo my mówimy ciągle o tych sytuacjach takich klasycznych, tak, tak z perspektywy naszej, ja też mam jakieś doświadczenie w litigation, o tobie nie wspominam, bo, <laughs> bo jesteś legendą.
E, mhm. Mhm.
<laughs>
Bo też je mam, no dziękuję ci.
Ale te procedury się przydają też, słuchajcie, w takich zwykłych przypadkach, tak? No wyobraźmy sobie taki przypadek, nie mamy żadnego fraudu, nie mamy żadnego oszustwa, wyłudzenia V A T u, mamy po prostu transakcję jakąś międzynarodową, tak? I teraz <clears throat> owszem, mamy jakąś procedurę K K S-owską, mamy gdzieś wdrożoną procedurę należytej staranności, no i co? Procedura należytej staranności obliguje nas do zweryfikowania naszego kontrahenta. Weryfikujemy go. No, jesteśmy nawet trochę bardziej nadgorliwi i sięgamy do tej metodyki niesławnej. Dużo rzeczy zebraliśmy, dużo informacji, fajnie. I co z tego, jak nie zadbaliśmy na przykład o wyjaśnienie wszystkich okoliczności transakcji. I nagle się okazuje, że to nie jest wewnątrzwspólnotowa dostawa towaru, tylko to jest transakcja łańcuchowa albo krajowa, bo się przerwała dostawa w międzyczasie.
Tylko krajowa. A,
My musimy tak podchodzić do procedur wewnętrznych, żeby pokrywać te elementy, które generują nam ryzyko, bo nawet jeżeli nie jesteśmy gdzieś tam na etapie jakiegoś wyłudzenia vatowskiego, to możemy narobić sobie dużych problemów, po prostu prowadząc biznes codzienny.
tak. Mhm. Masz rację, rzeczywiście o tym, o tym aspekcie nie pomyślałam, więc fajnie, że zwróciłeś na niego uwagę. Czyli dla tych, którzy sporów nie mają, Rekomendujemy weryfikację, sprawdzenie procedur. Dla tych, którzy spór mają, wykorzystanie tego wyroku w bieżącym sporze, a dla tych, którzy już spór mieli, ewentualną możliwość wznowienia postępowania. Oczywiście we wszystkich tych sprawach chętnie Państwu pomożemy i myślę, że tym zakończymy już, życząc Państwu miłego weekendu.
Miłego weekendu, nie przeciągamy. Wszystkiego dobrego.
Nie przeciągamy. Do widzenia Państwu, do zobaczenia i do usłyszenia.
Do widzenia.